Cześć, z tej strony Ola z kanału Wyjechane Olki. Dzisiaj chcemy zabrać Was w kolejną podróż kulinarną. Tym razem udajemy się do Tajlandii. Chcieliśmy pokazać Wam, jak przygotować super prostą, a jednak niesamowicie smaczną zupę tom kha. Kilka lat temu, kiedy jeszcze można było podróżować, wybraliśmy się do Tajlandii i właśnie w Tajlandii wzięliśmy udział w takim fajnym kursie gotowania w szkole Napalai. I to jest autentyczna, słuchajcie, książka z przepisami właśnie z tej szkoły gotowania. Gotowaliśmy tam mnóstwo pysznych tajskich potraw i dzisiaj właśnie chcemy podzielić się z Wami jednym z takich przepisów. Zupa tom kha, czyli słodko-kwaśno, ostra zupa z mleczkiem kokosowym. Jeżeli chodzi o składniki, to ta zupa ma naprawdę kilka składników, przy czym one wszystkie są niezbędne, żeby jakby smak tej zupy był dokładnie taki, jaki możemy zjeść w Tajlandii. Także zaczynamy od naszej podstawy, a naszą podstawą jest bulion drobiowy. Ja już ten bulion sobie tutaj przygotowałam, zaraz będziemy go wlewać do garnka. Następnie, jeżeli chodzi o przyprawy, czyli to, co sprawia, że właśnie ta zupa jest tak dobra, to na pewno potrzebne są płatki chili, płatki papryki chili. To są takie suszone, dosyć ostre, także jeżeli nie lubicie bardzo ostrych dań, to pamiętajcie, żeby przystopować z ich ilością. Do tego będzie nam potrzebne mleczko kokosowe. My tutaj mamy takie opakowanie 250 ml. Myślę, że to będzie ok, jeżeli chodzi o zupę dla dwóch osób. Kilka pieczarek, mogą być też inne grzyby, takie jakie lubicie. Tutaj mamy galangal. Galangal to jest tajski imbir. On różni się trochę w smaku od naszego imbiru. Jest zdecydowanie bardziej cytrynowy. Jeżeli mówimy już o cytrynowych aromatach, to absolutnie niezbędną przyprawą jest trawa cytrynowa. My zarówno trawę cytrynową, jak i galangal kupujemy w normalnych sklepach typu Auchan, typu Kaufland. Myślę, że na pewno takie rzeczy dostaniecie również u siebie. Jakby było cytryny za mało, to jeszcze dodajemy trochę soku z cytryny. Możecie użyć też zwykłej cytryny. My akurat takiej nie mieliśmy, dlatego używamy tej z buteleczki. No i liście kafiru. Liście kafiru to są suszone liście limonki. One nadają niesamowicie cytrusowy też posmak. To się wszystko potem wyjmuje, także nie martwcie się, nie będziecie musieli jeść liści w zupie. Oprócz tego przyda Wam się jeszcze jedna cebula, jeden pomidor, 2-3 łyżeczki cukru, sos rybny, który jest również niezbędnym niezbędnym sosem, jeżeli chodzi o kuchnię tajską. No i kurczak. Jeżeli nie jecie kurczaka, jeżeli stosujecie dietę wegetariańską bądź wegańską, możecie kurczaka zamienić na przykład na krewetki bądź na tofu. Też będzie się super sprawdzało w tej zupie. I to wszystko, jeżeli chodzi o składniki. Zaczynamy gotowanie w takim razie. Pierwsze, co musimy zrobić, to zagotować bulion. Tutaj jest pół litra bulionu drobiowego i zaraz do niego będziemy dodawać trawę cytrynową, liście kafiru i galangal, żeby dostać tego właśnie super cytrusowego aromatu. Wlewamy pół litra bulionu, włączamy kuchenkę. On się nie musi gotować bardzo. Chodzi o to, żeby był cały czas ciepły. Następnie bierzemy naszą trawę cytrynową, kroimy ją na pół, a następnie wzdłuż, tak żeby wydobyć maksymalnie jej smak i zapach. Trawa cytrynowa pachnie tak niesamowicie, że jak tylko ją poczujecie, to od razu będziecie mieli ochotę na tę zupę, bo naprawdę jak wszystkie te zapachy i aromaty przechodzą do zupy, jest to coś niesamowitego. Wrzucam więc moją pokrojoną bardzo niedbale trawę cytrynową do bulionu i wracam kroić galangal. Galangal, tak jak już mówiłam, to jest imbir tajski. Nie musicie go jakoś specjalnie obierać, dlatego że tak samo jak trawa cytrynowa czy liście kafiru, będziemy go potem po prostu wyławiać. Kroję go na plasterki. Słuchajcie, galangal jest dosyć twardy. No to jest tak jak imbir w zasadzie. Natomiast jeżeli porównacie zapach galangalu do zwykłego imbiru, to ja tam wyczuwam, oprócz tego, że wyczuwam imbir, to zdecydowanie pojawiają się te same nuty, co w trawie cytrynowej.
Jesteś na naszym prowizorycznym stole przygotowanym do gotowania na YouTubie.
Słuchajcie, żeby lepiej to wyglądało i te filmy się lepiej oglądało, przygotowaliśmy taki dosyć prowizoryczny stół, który jest oparty w zasadzie na desce do prasowania. Dlatego jeżeli widzicie, że się trochę trzęsie, to nie dlatego, że mamy takie kitowe blaty w domu, <laughs> tylko dlatego, że po prostu jest to stół domowej roboty oparty na desce. Biorę swój galangal i dorzucam również do mojej zupy. Następnie dorzucam trzeci cytrusowy składnik, czyli liście kafiru. Liście kafiru, one są od razu takie suszone, można je kupić w torebkach suszone. Można je odrobinę zgnieść przed dorzuceniem, nie tak, żeby się rozwaliły, ale tak, żeby wydobyły po prostu lepiej swój aromat. Także ja je odrobinę zgniotę przed wrzuceniem.
No i teraz niech się fajnie gotuje, a ja w tym czasie przygotuję kolejne składniki. Mogę jeszcze zamieszać. Następną rzecz, którą dorzucamy do naszej zupy, to są płatki chili. Takie płatki możecie oczywiście kupić w sklepie, możecie też ususzyć własną papryczkę i ją po prostu potem zmiażdżyć bądź zmiksować. My mamy takie, wiecie, kupione w sklepie, dosyć ostre, ale my lubimy ostre, także jest super. Jak zupa nam się już ładnie gotuje, bierzemy kolejne przyprawy i kolejne warzywa. Teraz bierzemy cebulę i w zasadzie kroimy ją na 4. Wystarczy, że pokroimy ją na 4, potem też ją będziemy wyławiać. Obieramy ze skórki i dorzucamy nasze ćwiarteczki do zupy. Do naszej zupy dorzucamy też jednego pomidora obranego ze skórki i pokrojonego w kosteczkę. I my akurat dorzucamy dwie pieczarki. Pieczarki można zastąpić grzybami shiitake, można zastąpić tak naprawdę dowolnie innymi grzybami. Nie próbowaliśmy tego na przykład z grzybami mun, ale myślę, że też mogą dać fajny smak. Także kroimy pieczarki, jak lubicie, mogą być w kostkę, mogą być w plasterki, obieramy pomidora i dorzucamy do zupy. Podczas gdy ja będę tutaj obierała sobie i kroiła pomidora, to może Olo wrzuci Wam kilka fotek z tej naszej szkoły gotowania. To było na wyspie Koh Chang i znaleźliśmy taką szkołę, która się nazywa Napalai. Gotuje tam Bunny. Tak przynajmniej na siebie kazała mówić, bo te imiona tajskie dla nas, Europejczyków, są ciężkie do wymówienia, dlatego sobie nadała takie przezwisko Bunny. Przyjechał pod nasz hotel jej mąż prawdopodobnie i zawiózł nas do ich domu, który znajdował się w przepięknym ogrodzie. Bunny miała w tym ogrodzie wszystkie możliwe przyprawy, bo miała i trawę cytrynową, i kolendrę, i pietruszkę, i w ogóle swoje warzywa hodowała. No i Bunny właśnie Zebrała nas wszystkich i pokazywała, jak się gotuje, więc robiliśmy i pad thaia, i kurczaka z orzechami nerkowca, i robiliśmy chyba 3 zupy. Do tego robiliśmy swoje własne curry i nie tylko curry jako potrawę, ale robiliśmy też pastę curry. Także jeżeli byście byli zainteresowani, to zawsze możemy Wam pokazać i przekazać mądrość Bunny. Właśnie wszystko zawarte jest w tej naszej książce kucharskiej, którą dostaliśmy na sam koniec. Ale wiecie, co jest najlepsze? My to wszystko potem jedliśmy. Wszystkie możliwe dania, łącznie z tym, że desery też robiliśmy. Robiliśmy na przykład mango sticky rice, czyli taki kleisty bardzo ryż z mlekiem kokosowym i z bardzo dojrzałym, takim mega, wiecie, aromatycznym mango. Także jeżeli macie ochotę na tego typu przepisy, przepisy kuchni tajskiej, to dajcie nam znać. Zawsze bardzo chętnie Wam je pokażemy. Dobra, dorzucam mojego pomidora. Ostatnim z takich głównych składników jest kurczak, bądź tak jak już wspominałam, mogą to być krewetki, może to być tofu. My bierzemy jedną pierś z kurczaka na dwie osoby, absolutnie to wystarczy. Ta zupa jest naprawdę bardzo pożywna i bardzo aromatyczna. Także bierzemy sobie kurczaka, kroimy go w kostkę. Raczej drobną, przynajmniej taka jest nasza preferencja, po prostu łatwiej się to je, szybciej on się gotuje. Tę zupę się robi dosłownie w 10-15 minut, więc też zależy nam na tym, żeby kurczak po prostu szybko się ugotował.
Stawiam, że film będzie dłuższy niż gotowanie tej zupy tak naprawdę.
No, tak, jest taka szansa. Kurczak pokrojony, dorzucam go do naszej zupy. No i w zasadzie to jest tyle, jeżeli chodzi o krojenie i siekanie czegokolwiek. Tak jak mówię, jest to bardzo szybka zupa. Zresztą większość przepisów tajskich i azjatyckich to są szybkie przepisy. Także ja szybko myję ręce od kurczaka i zabieramy się dalej za przyprawianie. Zupę możemy przemieszać, tak żeby wszystkie smaki się połączyły, tak żeby kurczak dobrze był zanurzony w wodzie, w naszym bulionie. Ja się już nie mogę doczekać, po prostu ona tak pachnie. Głównie tą trawą cytrynową, liśćmi kafiru.
No ja chyba już też czuję zapach.
Dobra. Dosłownie jeszcze 3 produkty, które musimy dorzucić. Po pierwsze cukier. Może być cukier, może być ksylitol, może być erytrytol, jakikolwiek słodzik, którego używacie. Tutaj są wrzucone 3 łyżeczki cukru, także dorzucam cukier i od razu mieszam.
Do tego sos rybny i nie bierzcie pod uwagę tego, że tu jest napisane oyster. Oyster to jest firma, ale jest dalej tam napisane fish sauce, jest to sos rybny. Jeżeli chodzi o sos rybny, to generalnie sprawa jest taka. Śmierdzą nieprzeciętnie. Po prostu strasznie. Oczywiście jak są zamknięte, to nie, ale jak się je tylko otworzy. Natomiast nadają niesamowitego smaku i w daniu po pierwsze nie czuć jego zapachu, a po drugie nawet nie czuć posmaku rybnego. To w ogóle nie jest posmak rybny dla mnie. Ja nie lubię ryb, a ten sos dodaję absolutnie do każdej potrawy azjatyckiej.
Znaczy ja może dopowiem za kamery. On zmienia swój zapach i swój smak w momencie, kiedy dostaje temperatury.
Tak, zdecydowanie. Więc dorzucamy sos rybny na taką porcję dla dwóch osób. Ja bym dorzuciła 3-4 łyżki. Zacznę od 4 i zobaczymy potem w smaku. Tak naprawdę to też jest na wasze wyczucie. Dobra. Mieszamy. No teraz wcześniej był czuć ewidentnie zapach takiego cytrusa, właśnie cytryny, trawy cytrynowej. A teraz to jest ewidentnie zapach zupy tajskiej. Nie da się pomylić absolutnie z niczym tego zapachu. Dodaję jeszcze sok z cytryny. Myślę, że 2 łyżeczki na początek, potem będziemy próbować i zobaczymy, co dalej. Jak widzicie, tu jest naprawdę dużo tak zwanych śmieci w tym garnku, ale tak jak mówię, będziemy wyławiać to wszystko przed jedzeniem, tak żeby się dobrze nalewało i łatwo. Ta jedna trawa cytrynowa totalnie się nie chce poddać. Pozwólmy tej zupie się pogotować jakieś 5 minut. Chodzi o to, żeby wszystkie smaki się przeniknęły i chodzi o to, żeby kurczak się ugotował. Na sam koniec będę dodawała mleko kokosowe. My mamy takie mleko małe, ponieważ robimy małą porcję tej zupy. Natomiast chodzi o to, żeby to nie było takie mleko rozcieńczone bardzo, tylko żeby jednak było takie z tą śmietanką, która jest w środku. Także może to być na przykład mleko z puszki, ewentualnie właśnie takie mleko typowo do gotowania. Wtedy ono jest wystarczająco gęste. Także my akurat postawiliśmy w tym wypadku na takie, jakie Wy znajdziecie też będzie dobre. Chodzi o to, żeby to nie było takie, wiecie, mega rozwodnione, rzadkie totalnie mleko. Jak nam się zupa gotuje, to Wam jeszcze tylko powiem, że uczyliśmy się robienia kilku zup w tej naszej szkole, ale właśnie dwie główne, które nam tak bardzo zapadły w pamięć, to była zupa Tom Kha Kai, czyli ta, którą robimy teraz, i Tom Yum. W zasadzie jest niewielka różnica, przynajmniej w moim odczuciu, jeżeli chodzi o te dwie zupy. Tom Kha Kai właśnie ma mleczko kokosowe, a Tom Yum tej Tego mleczka nie ma, w związku z tym jest zdecydowanie bardziej ostra, bo mleczko kokosowe łagodzi ostrość tych naszych płatków papryki chili. No i oczywiście tom yum może być też z kurczakiem, ale głównie robi się je jednak z krewetkami.
Ale można przyjąć, że w zasadzie teraz tam w garnku już jest zupa tom yum.
Dokładnie. W zasadzie składniki są te same. Czasami spotykałam się też z przepisami, gdzie do tom kha, czyli do tej, do której robimy, nie dodaje się pomidora. Natomiast to jest jeden pomidor i naprawdę fajnie tam się sprawdza, szczególnie że on się dosyć mocno rozgotowuje, nie ma kawałków pomidora. Także absolutnie polecamy, żebyście dodali też z tego jednego pomidora. Po 5 mniej więcej minutach możemy zacząć wyjmować nasze śmieci. Ja sobie do tego używam po prostu takich szczypiec, jest mi po prostu wygodniej. Chcę się pozbyć trawy cytrynowej, liści kafiru, o ile się da, to galangalu, no i prawdopodobnie tej cebuli, bo o, pieczarki nie chcę się pozbywać. I cebuli, bo cebula też jest taka w całych kawałkach. Nie musicie wyrzucać tych produktów. Na przykład trawę cytrynową można użyć do dekoracji miseczki. My tak zrobimy, zobaczcie, jak to wygląda. Po 5 minutach możemy dolać nasze mleczko kokosowe. Jak widzicie, ono jest dosyć gęste. Nie będę dolewała całego mleczka na raz, bo tak jak mówiłam, mleczko kokosowe mocno łagodzi ostrość tej zupy, a też nam na tym zależy, żeby jednak trochę tej ostrości było. Także ja sobie ją doprawię. Wlałam w tej chwili mniej więcej połowę tego opakowania i po prostu spróbuję. O, dla mnie jest super. Także jeżeli lubicie ostre i nie macie nic przeciwko temu, żeby odrobinę Was paliło, to nie jest taki ból, który zostanie z Wami na dłużej już po zjedzeniu, tylko takie przyjemne pieczenie. Jeżeli Wam to nie przeszkadza, to pół takiego małego opakowania mleczka na tę ilość zupy jest idealna. I tak naprawdę po dodaniu mleczka skończyliśmy nasze gotowanie. Całość trwała dosłownie 15 minut łącznie z krojeniem. Także ja wyłączam naszą płytę i zaraz będziemy nalewać. Udekorujemy to dosłownie kilkoma kawałkami trawy cytrynowej.
I nasza zupa jest gotowa. Wystarczy już tylko zanurzać łyżkę i jeść, co zaraz uczynimy, bo już jesteśmy dosyć głodni. Także mam nadzieję, że to Wam się podobało i tego typu filmy Wam się podobają. W prawym górnym rogu wyskoczy Wam nasza cała playlista wszystkich filmów, które nagrywaliśmy podczas tej pandemii, jak zabraliśmy się tak na poważnie za gotowanie. Na pewno z tego, co mogę Wam polecić absolutnie, to są nasze burgery, to jest wegański przepis na załadowane bataty, no i teraz zdecydowanie ta zupa. Chyba że wolicie nauczyć się, jak zrobić swój własny domowy zakwas i upiec chleb razowy bądź pszenno-żytni. To też oczywiście link do tego będzie w górnym prawym rogu. My pieczemy chleby już w zasadzie od kwietnia. Zakwas mamy, utrzymujemy i wszystko się dobrze dzieje z tym zakwasem, także zapraszamy Was do tego filmu o zakwasie. On jest dosyć popularny na naszym kanale. Myślę, że dosyć prosto i w bardzo taki jasny sposób jest pokazane, co zrobić i jak go utrzymać przy życiu. A ja już naprawdę teraz zanurzam łyżkę i zabieram się za jedzenie, bo ona tak niesamowicie pachnie, że nie jestem w stanie już dłużej mówić, bo już mi tam prawie kapie. No. Także dajcie nam znać, jakiego rodzaju filmy jeszcze byście chcieli zobaczyć, jeżeli chodzi o gotowanie, no bo na razie podróżować jeszcze nie możemy. Na pewno przepisy z Tajlandii, czyli właśnie pad thaie, czy inne curry robimy takie. Dajcie znać, jeżeli chcecie, to nakręcimy i pokażemy Wam, jak to się robi. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Cześć! Dubi, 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 dubi. Będę jadła zupkę, będę jadła zupkę. Może tobie naleję też przy okazji. Sialala. Ja co tam prosto z gara. O, całe to chili. A, to chyba będzie porcja dla Olka. <laughs> To zdecydowanie będzie porcja dla Olka. Moja będzie tu. Czy ja mogę? Czy ja mogę?
Możesz, możesz.
O matko, jest idealna. Chodź do stołu, idziemy jeść.
Ja idę jeść. A ty sobie radź z tym burdelem.
O, super, super, dzięki, mąż.